Cześć Wam. Idę w tym kierunku, tą ścieżką do góry, tam sprawdzić. Pierwsze znalezisko, takie mała łuska. Od krótkiej broni widać, nie od pepeszki. Krótsza. 45 sygnał był taki. Tu akurat mam słuchawki włączone, to chyba Weimar widzę tutaj już. Te 1900 coś tam. Płytko. A, w taki stan wiecie. No kurde, te muchy już atakują. Ja nie wziąłem muchozolów ze sobą. Co to jest jedynka, tak? Jedynka. Jedynka. Weimar. 1900 któryś tam. 1900 pewnie 20. 20 któryś, 20 chyba siódmy, tak? Jak się nie mylę. Chyba 27. I jest, proszę Państwa, jedynka. Taki sygnał trochę coś tu chyba z żelazem przebija, ale pokazało się złoto. Jakieś złoto, proszę Państwa, jest złoto. Pięknie. <laughs> Czy to naprawdę złoto? O kurde. To jest naprawdę złoto? Czy to mi się wydaje? Ja, nie, chyba to jest chyba niemożliwe. Nie, no to by było niemożliwe. Ja nie wiem. Nie wiem, no teraz ja myślałem, że to <laughs> złoto Weimarów. Co to jest? No kurde, co to jest? Nie, nie wiem, już mi się kurde ręka zaczyna trzęść. <laughs> Ja pierdziu. Słuchajcie, nie wiem, co to jest. To jest naprawdę złoto? Nie, to chyba niemożliwe jest. To jakoś nie wygląda mi na złoto. To jest takie lekkie. To jest taki chyba jakby jak złoto Weimarów, aluminium z brązem zmieszane, ale nie wiem. <laughs> To by było dopiero. To by było dopiero, kurde, nie, to jest <laughs> coś innego, nie wiem. Nie, to za lekkie jest. Ale jaja, no nie wiem, co to jest. Czekajcie, zobaczę sobie na spokojnie. Wiecie, co to jest? Tu jest napisane coś Juan, jakiś Carlos, Espania, Hiszpania. To jest una peseta, z tego co ja tam widziałem, ale nie widzę roku. <laughs> Ale jaja. Kur... Jak to by było złoto, ja bym się chyba zesikał. <laughs> Teraz był taki słabszy sygnał, ale widać starą obrączkę gołębią zgniecioną. O 84 rok, jak się nie mylę. Teraz wentylek. Komuś piardła dętka gdzieś po drodze. Tu jechał wąwozem to i zdechło. Zobaczcie to. Był taki mocny sygnał, myślałem, że polmos jakiś, ale jaja, zobaczcie to. Co to wyleciało. <laughs> Co to jest? Za klamerka jakaś współczesna chyba, no. <laughs> Kurde. Normalnie szok. Napoleon jak byk. <laughs> Nie, nie wiem, co to jest. To jest taki haczyk. Chodzi to jeszcze. Ale nie wiem, co to może być za czas. Wygląda na taką jakąś współczesną. Może druga wojna. Nie wiem. Może to było ruskie jakieś, kurde. A wlazłem na górę. Wlazłem na górę. O tak przez drzewa tam Wejherowo prześwituje. Panorama. Tu się trochę pokręcę. Wiatr się zrobił, chyba jeszcze będzie padać za jakiś czas. Może nie, nie wiem. Nie sprawdziłem pogody. Ale klamra fajna. A myślałem, że to będzie polmos. Pięknie, jakie znalezisko. Gdańskie. A już taki zjedzony trochę. Nieistniejący browar. Dzisiaj takie znaleziska. Klamra. <laughs> O, jeszcze jedna łuska taka wpadła, jakaś grubsza. A to taka współczesna chyba. Nie wiem, co to. No, takie to. Złoto Hiszpanii. <laughs> Przy tym się gorąco zrobiło. Kurczę. Una peseta. Weimar 1927. Z tego, co tu widać. Jedynka. Taki dziabąk jeszcze jakiś. O. Nie wiem, co to już. Tak, jakieś tam. No i gdański. Gdański wleciało. No i śmieci trochę. Tyle. Trzymajcie się. Do następnego odcinka.